Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym zdrapkowym dniu na moim kanale. Mamy już, kochani, nowy rok, także nowe możliwości, nowe premiery zdrapkowe. Ja wszystkim tym, którzy posiadają kanały, życzę oczywiście trafienia głównej wygranej lub tych lepszych wygranych, które kryją się pod zdrapeczkami. Wszystkim nowym osobom, które doszły na kanał, też serdecznie dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że pomożecie mi dobić do tego tysiaka, bo wiem, że dużo osób ogląda, a jednak nie subskrybuje kanału, a to dla twórców takich jak ja jest to duża motywacja, wiecie, żeby wcisnąć ten dzwoneczek, zostawić tą subskrypcję, bo motywuje, no nie ukrywajmy, motywuje. Dobra, kochani, dzisiaj mix za 30 zł. Dwie po dychu, dwie po piątce. Zaczynamy od Mikołaja. Zrobimy sobie jeszcze tak świątecznie. Zaczniemy sobie od Mikołajka. I co my tu w Mikołajku szukamy? Już Was troszeczkę przybliżam. Wygrywające liczby i plik. Mile widziany. No i sprawdzamy, nie przedłużając, sprawdzamy, co Mikołaj dla nas kryje. Zdrapka z numerem 21. Szukać będziemy 26, 35, 30 i 15. Zdrapki zakupiłam już dawno temu, ale nie miałam czasu nagrać odcinka. Także zobaczymy, czy warto było trzymać zdrapeczki, czy może wydrapać je poza kanałem, żeby nie było wstydu. <laughs> Zaraz wszystko się okaże. Na razie mamy pusto. Na razie mamy pusto. 24 nie ma. 29 nie ma. 31 obok. 32. 33. No wszystko to, co nie potrzeba. No niestety. Mikołajec w formie. Przed świętami i po świętach nic nie chciał dać. Także zdrapeczka pusta. No to teraz dużo szczęścia. Wygrywające liczby i klips też mile widziany. No i sprawdźmy, może tutaj. Szukać będziemy 1, 36, 6 i 29. A u nas jest 32, 9, 33, dalej 27 i 23. Także no niestety żadne z wygrywających. Dalej 37, no to obok. 17 nie ma. Szóstka, mamy trafienie.
Dalej trójka i kończymy dwójeczką. Także jedno trafienie pod szóstką. No i jest zwrocik. Także z zerem dzisiaj nie wyjdziemy. Już szukam kontrolnych. Kontrolna to T. Pierwszy raz mam tą zdrapeczkę, także nie wiem, czy się zgadza. Chyba nic nie pominęłam. Także mamy 5 zł. No i bierzemy tę zadyszkę. Zaczniemy od tej nowości. Nowość z numerkiem pierwszym. Ostatnio u Madzi były testy z numerkiem pierwszym. Zobaczymy, czy u mnie ta jedynka się tu spisze. Szukamy wygrywających liczb, a będą to 52, 32, 25, 11 i 47. No to szukamy. Mamy 44, 39, 21, 15 i 17. Dalej 23, 59, 33 obok, 37, dalej 32, mamy trafienie. No to super. Dołożymy coś do tej piątki. 27, 46, 57 nie ma, 31 obok, 29 nie mamy. Dalej 35, 42, 58, 26 obok i kończymy 56. No to jedno trafienie pod 32 i sprawdzamy, co my tu mamy i jest 20 zł. Także super. Już szukamy kontrolnych. Oglądając Was, wiem, że są to kontrolne poukrywane gdzieś tu na środku. No, jedno E się znalazło, mamy drugie na potwierdzenie. Także super, mamy 25 zł. No i został zdrapkowy cash z numerkiem 18. I szukamy, co my tu znajdziemy. Oprócz wygrywających liczb jeszcze symbol pliku i worka. No i działamy. Szukać będziemy 59, 52, 46, 13 i 55.
Oho. 58, 21, 24, 48 i 11. Także tutaj pierwszy rządek pusty. Dalej mamy 53 obok, 18, 22, 26, 27. No i sprawdzamy dalej. 31, 51 obok, 41 nie ma, 16 i 39, 17, 56, no to mamy tych 50 trochę, ale widzicie, no nic nie chce wpaść. 32 i 49 kończymy. Mamy 4 rządy, raz, dwa, trzy, cztery, tak jest. Także tutaj się nie udało. Już sprawdzamy kontrolne. Szybciutko się odkryły. Mamy LH. No i podsumowując, kochani, na 30 zł wkładu wcale nie jest tak źle, bo tylko piątka na minusie. To dzięki Moneymaker, który dał 20 zł i Mikołaj dołożył piąteczkę. Także, o Boże, nie Mikołaj. <laughs> Zobaczcie. Dużo szczęścia, dużo szczęścia dało 5 zł. Co ja z tym Mikołajem? Jeszcze żyję świętami, <laughs> słuchajcie. Nie, nie, w Mikołaju pusto. Mamy dużo szczęścia, mamy 5 zł. Także super. Na 30 zł wkładu, 25 odzyskane. Można powiedzieć, że odcinek zaliczony pozytywnie. Dobrze, kochani, ja się z Wami żegnam. Widzę się już z Wami niedługo na kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, buziaki, pa!